Nagrywać. Witajcie na kwadratowym świecie, pomyliło mi się.
Dupie.
Miko, nie zasłaniaj tabliczki. Witajcie na kwadratowym świecie. Odcinek czwarty, w którym pokażę wam, co się zmieniło na naszej mapie. Wiem, że jest bardzo szybko, ale jakoś mam natchnienie. Wczoraj był odcinek trzeci, dzisiaj jest czwarty. Ze mną jest Miko.
Yo!
A zaraz przedstawimy innych ludzi, którzy tutaj mieszkają. Dobrze, więc tak. O, już się przedstawiają wam na czacie, zaraz ich zobaczymy. Tutaj się budowała Geba, niestety straciła wszystkie życia i no niestety trzeba było ją pożegnać.
Chłe, chłe.
Tutaj się ktoś buduje chyba. Tak, tutaj drzewo od razu na spawnie. Tak, zrobiłem spawn dalej, bo był taki problem, że ludzie nie mogli się budować, jak był spawn tutaj za blisko.
Nie bij mnie.
Więc i w ogóle teraz jest ograniczenie na 100 kratek w koło. Więc jest ograniczenie terenu.
<laughs>
Tak, no jak widzicie już jest teraz, już nie mamy problemu z drzewami.
Zabijmy się.
Jest pełno drzew. Jest tutaj też Leksani, przywitaj się Leksani.
Kurde, strzał. Ej.
Wow.
Ja na chwilę wychodzę, zaraz wrócę.
Tak, o, jest z nami Mercador, który zaraz wróci.
Boksu.
Cześć.
Ej.
Gdzieś jest Nektarynka.
Nie bij mnie, Boksu.
Tu Nektarynka chodzi.
Cześć.
Nie zapomnij o rozbitku na wyspie.
Ała. Tu są nasze skrzynie publicznie, w których możemy przechowywać swoje rzeczy.
Cześć, nektarynka.
Jak widzicie, mamy
Miko!
Jej.
dużo sadzonek.
Nie gwałć mnie!
Dobrze.
Tutaj się buduje Pysia, co tu
Ała, nie gwałć mnie.
Ty dendrofilu.
widzieliście w poprzednim... Dajcie coś powiedzieć.
Odejdź.
Nie gwałcić się!
Dendrofil.
Tam mieszka nasz rozbitek Kampa.
Ała, odejdź.
Zbudował sobie wyspę swoją.
Ejo.
Pomachaj może do kamery, co? Kampa. Odwróć się.
Płynę do ciebie.
Jep.
Tam jest Kampa. Widzimy go na Optifine.
O fuck, zabiłem go.
Ze dwóch.
Ja latam.
Tutaj... Cicho bądźcie! Jezu. Rozgadani. Nie dadzą nic powiedzieć. Tutaj się buduje chyba Mercador. Z tego co wiem.
Fajny domek.
Je, wszystko mi się zieleniło.
Tutaj będzie się budował Kampa. Bardzo wielka działka Kampa.
W końcu.
Pół Miko. Bardzo wielka działka.
Mała.
Mała. Tutaj coś kiosk XPD.
Jak dla mnie?
Aha, okej. Mamy, widzicie, dużo drzew. Tutaj jest farma Leksaniego i jego domek, którego możemy wam pokazać. Leksani, pokażesz nam domek swój?
Aż dam Mercadorowi.
Leksani.
Chodź, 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 chodź.
Idziemy. Zaprezentujemy wam dzisiaj zmiany, zaprezentuję. Tak, Rip Geba. Idziemy. Bardzo daleko od wyspy się wbudował. Pewnie ma jeszcze jakieś plany związane.
W ogóle testuję, zmieniłem sobie opcję głośności mojego mikrofonu i będę sprawdzał, jak będzie mnie słychać.
Chodź, chodź.
Że teraz będzie tak, nie tak pip, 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 tylko będzie tak bu, bu.
Nie, no po prostu byłem trochę cicho, wiesz?
Chodź.
O, ładny domek. Nether, który na razie jest wyłączony chyba, czy włączony?
A my jesteśmy cicho?
Wyłączony, fuck.
O, nie włączyłem?
Wróciłem. A ty, Lektani, złodzieju śmierdzący, oddawaj mi ten diaksa.
Wyłącz.
Ej, gościu, nagrywamy, a ty jesteś nagrany,
Czekaj, pójdź po diaksy, chwila.
Masz minutę.
tym co mówisz.
Wiem.
Ty cały czas jesteś niekulturalny.
Dziękuję.
Debile! Sorry, ale musiałam.
Kurczę, nie znam komendy. Tak, oto nasza nektarynka, chyba ją już znacie.
Czekaj, idę ci po diaksy wykopać.
<laughs> No co, wkurzają mnie
Ja nie znam.
Tak, ja
Nikola i Jarek, bo smutają o byle kurwa... Co?
też już się zaopatrzyłem w set ironowy. Mieczyk jest.
Diamentowy lepszy.
Cicho bądź. Dobra, idziemy sobie dalej. Kto tu ma? Aha, mój domek możemy pokazać. Pysi się buduje tam, kampy pokazaliśmy wyspę. Tutaj jest domek.
Dobra, ja teraz ZW.
Tutaj domek Klary, która niestety musiała kończyć już, ale przejdziemy się. Tam ciekawego ma nic. A ciekawy pomysł. Tutaj ma farmę swoją, melony. Tutaj jest domek Kartusa.
Merkadorowi diaksy wykopać.
Tak, klocek z drewna. I chyba... Tak, tu jest trolowany mój domek. Pięknie wykończony. Nie wiem, odpowiedzcie mi w komentarzach, czy chcecie nadal mieć takie 720 HD, bo widzę, że wiem, że wtedy jest ekran mniejszy macie, ale jak wam to nie
Majk, otwórz.
I ktoś
Mike,
przeszkadza, to
zamknął
otwórz!
tu jest moja farma, która się dopiero rozwija.
zamieszka, bo on jest smutaśny.
Mike.
No zaraz, po kolei.
Otworzysz mi w końcu?
No zaraz, mnie mamy w środku, nie?
Chcę wejść.
Tak, tu jest mój domek. Tutaj jest pięterko. Tutaj jeszcze myślę, że będę sobie fajnie robił schody, tak? Poukładam, żeby to fajnie wyglądało. No, mam pomysł. Będzie taki malutki, taki. Super. Mam malutką działkę bardzo. Tam się coś przepala. Uuu, nie patrzymy. Coś ciekawego mi się przepala. Tam się kampa buduje. Daleko.
Mike.
Co?
Bramkę, bramkę. Dziękuję.
A ty, Nektarynka, masz swoją działkę jakąś?
Zagiera, ale nawet tam nic nie buduję. <laughs> Bo nie mam czasu.
Tak, więc to jest stara działka Nektarynki.
Raz nauka, raz kwadratowa, wszystko. Teraz nie mam w ogóle czasu na nic.
Tutaj nie wiem, kto się buduje, chyba Cassandra z tego co wiem, bo była dzisiaj na serwerze. Właśnie, doszło trochę ludzi na serwer.
Nie, było na chwilę.
Na przykład ja.
Tak, Miko, Mercador, Von Los, Nektarynka znaczy się. Kto tam jeszcze nie było? Kampy chyba?
PD.
Nie,
Nektaryn.
PD jeszcze.
nie, Kampa był.
Ja byłem.
Cassandra,
PD.
XPD, no i wszystko chyba. Tak, uprawa melonów. Bardzo ciekawa.
Bartus. Wczoraj.
Miko buduje. Normalnie Gryfu.
Miko.
Miko robi PSP
To.
Miko.
Magistra. Robi nam za PSP Magistra na naszej wyspie.
Nie widać ci oczu.
Mercador jest smutny i patrzy się w Dirta.
Już widać.
Masz ładną twarz.
Dziękuję. Też. Od kiedy masz premium?
Kurde, muszę temu Mercadorowi diaksy wykopać. No kurde, bo go zabiłem niechcący.
Nektarynka, od kiedy masz premium?
No, dawno.
Pamiętam. No, to co?
Czemu to jest klocek?
No tak.
Pioski XPD.
Zrobił sobie kamień węgielny, to jest jego. Jak tam. To kładzie liście na ziemi. No więc chyba tyle.
On mi ten melon nie chciał rosnąć.
O, jakaś dziura wielka. No nie wiem, tak niszczą tą wyspę. No, ale za to widzicie, już drzew mamy sporo. Drzew nam nie zabraknie. A dzięki pluginowi, który mam wgrany, drzewa się same sadzą, zaraz po ścięciu. O, tu mamy jakieś zejście do podziemi. Ale nie zabiję Mercadora. Będzie smutno. <laughs> No. Chodzimy sobie trochę na F5. Zobaczycie no mój piękny tyłeczek. Patrzcie teraz.
Majk, daj mi tabliczkę.
Nie mam.
Tak? To tak cicho?
Bo nagrywam i wszyscy się boją odzywać. <laughs>
Co teraz pokazujesz tu lolu?
Nie, nie mogę na takim chodzić.
Mercador.
Idziemy po tabliczkę.
Jaś... Stary.
Da mi ktoś tabliczkę, proszę.
No już ci dam zaraz.
Ja dam, chodź.
Już mam. Mam, dam ci.
Chodź, ale ja mam już. Ja już dam.
Ja mam!
Kto będzie pierwszy?
Każdy ma, nikt nie da.
Tak.
O, jestem głodny.
Masz.
Dobra, Leksani mi dał.
Dobra, jestem. Tak, to jest nasz las.
A kto tam jest?
No teraz mieszkam w tunelu, czuję się, jakbym był Osamą normalnie.
Mercador.
Patrzcie, jaki mam ładny tunel.
Ale tani!
Masz te Daj mu tylko diaksy.
Do góry!
Wychodź!
A, utknąłem.
No wiesz!
Aj, patrz, jaki mam ładny tunel, zamieszkałem w nim.
Leksani! Było tak ładnie, no.
Słuchajcie. Nas wszystkim.
Ty psuju. Tu pochowany Mercador. <laughs>
Teraz napraw to ładnie coś.
Tak, przyjrzymy się sobie budowli. Jak ludzie tutaj się budują. Niko. Podziwiamy jego budowlę.
Dopiero działkę robię to. Cześć.
Mike, patrz na moje plecy.
Twoje plecy.
Takie coś, coś takiego sobie zbuduję.
Uuu, podziwiamy Leksaniego plec. Uuu. Ale nie wypinaj się do kamery.
Cześć, Leksani bez zbroi.
Tak. Jak widzicie,
Steve!
Cześć, Leksani ze zbroją.
Jesteś Steve'em.
Miko ma skina SKKF-a.
Nie mam skina z KKF-a, geniuszu.
<laughs> Masz.
Skin z KKF-a jest inny, zaraz ci pokażę.
Ściągnij zbroję.
Zdejmij zbroję.
Fajny skin z KKF-a, nie?
On ma M jak Miko.
A, weszło w kamerę.
Headshot! <laughs>
Masz nożyczki, zabij tym Majka.
A spróbuję.
Miko. O.
Mike!
Cześć.
Cześć.
Ała, mam dwa serduszka, no wiesz co?
Nie gwałć mnie.
Dzięki.
<laughs>
Cześć.
Foch!
Ła. Ty. Zły człowieku.
No, podskoczy ktoś do mnie?
Ej. A to nie ja. Łap. Smacznego. A daj ten...
Daj! To jest mięsożerca.
Weźcie, bo chodzę na F1.
Mike, ja chcę, żeby Nether był ten.
Jestem!
No.
Dałem ci te dwa diaksy.
Kto wrócił?
Mercador, dałem ci dwa diaksy.
Jej!
Mercador wrócił z martwych.
Skończył mi się cobblestone. A ktoś może za dużo cobbla,
Mercador, chodź na serwer.
No nie.
aby pożyczyć biednemu Mika?
Ej!
<laughs>
Mercador, dałem ci dwa diaksy.
Merkador, chodź tu! Tu!
To chodź.
Tu!
To.
Merkador!
Cześć kolego.
No Miko. Miko.
Co?
Ła, nie gwałć mnie.
Ha, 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 ha.
No chodź.
Nie gwałć mnie.
Dobra.
Dziękuję.
Kto mnie zabił?
Nie gwałć mnie.
No.
Nie ja.
Ja cię zabiłem wcześniej, ale ci...
O, a właśnie, 9 diaksa.
La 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 la.
Dałem ci dwa diaksy. Zobacz CFQ.
A, dzięki.
Dwa, ani jednego.
Sorry, chyba
Czwarte. Podpalę Miko, bo ma akurat zapalniczkę.
Nie rozpalaj ognia.
Zostaw mój domek, geniuszu.
Paniaczek.
Przecież to jest drewna.
Ale będzie wielki, lol.
Ja.
Trzeba właśnie na tym podpalenie wyłączyć.
Kto tam ma domek?
Tam Lexani.
No.
Ładny.
Złoto! Wykopmy je!
Zostaw moje złoto.
Ej, kurde.
To jest moje bogactwo. Mieszkam w tunelu i farmię
Mercador się buduje.
Mój
Leksanie, pójdź do domu.
Osama.
skarb.
Mercador się buduje. Patrzymy, jak Mercador sobie robi farmę.
Cześć, święty Mikołaju.
A tylko podeprzcie.
Daj kawałek.
Czego?
Jestem głodny, daj kawałek. Haracz.
Leksanie, czemu masz podłogę z dirta?
Haracz.
Bo na razie się wybudowywał, wybuduję.
Dawaj haracz.
Buduję. Nie wiem, chcę, żeby ktoś ze mną mieszkał, bo tak samo tak nudno.
Daj haracz.
Ja może się do kogoś prowadzę, ale nie wiem.
Haracz.
Aha.
Już.
Bo mi się nie chce budować domu. <laughs>
Haracz.
A mi się nie chce samemu mieszkać.
To chodź ze mną, mieszkaj.
Haracz.
Nie!
No otwórzcie mi te drzwi, cholera.
Tak.
Leksani, chodź tu.
Nie, Rumunów nie daje haraczu.
Najpierw tworzę.
A dobra, wyjdę przez
Chodź tu.
Chodź, chodź,
płot.
Dawaj haracz.
chodź! Nektar!
Masz, jedz.
Ręka.
Gdzieś już wyszłam.
O, nowa wersja.
<laughs>
Co nowa wersja?
Nie, nic.
No szlak, dwa serduszka! Bo spadam cały czas z mojego dachu, super. Chcę w końcu skończyć.
Mercador myśli.
Uch.
Jak gorąco.
Mike, popatrz się do góry.
Kreatywy. Mercador, jak ci poszedł ten test plastyki?
Trudny.
No trudny jak nie wiem. Ja nic dostałem.
Ej ludziki.
Nie, trudny.
No, skąd wiedziałeś?
Zobaczymy,
Ja wszystko wiem.
I murzynku, patrz, jakie mam bogactwo.
jak tam moja farma.
Ja takiego, jakiego ty nie masz.
Tak? A zobacz co ja mam pochodnie.
Ja też mam.
<laughs> A ja mam jabłko.
Nie, ja nie mam.
Aha, nie ma jabłka.
Oddawaj to teraz.
A ja mam melony.
Ja nie dam.
Oddawaj jabłko. Chodź tu.
Zjadłem.
O, nie żyjesz.
Jej.
Żyję.
Masz, dawaj teraz, ja darę teraz jabłko.
A, to była moja łódka, dzięki.
Kurde, jaki tu ten las jest wielki, lol.
Łamałem ją wcześniej.
Wszystko pościnam.
Dawaj jabłko.
Chłe, chłe, chłe.
Ale najpierw zjem.
Pozdro.
Ej, czemu nie ma Timbermoda? Bo ja ścinam drzewo i mi się całe drzewo nie ścina. Lol.
No bo
O.
Masz problem.
zepsułeś.
Nie.
Co to jest za tabliczka?
Teraz już się tnie.
Tu pochowany Mercador.
Tak. Bo Mercador nie żyje.
Chcę być pochowany jeszcze.
Przepraszam, kombinowałem w ustawieniach. Turu, tu, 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 tu. Łoda!
O, jabłko mu dropo. Jaki cheat?
Dwa drzewa dropu. O, zostawcie!
Czemu mnie niszczy tego drzewa? Hej.
Atakują mnie sadzonki, a!
Nie!
Czemu mnie niszczy tego drzewka?
Jabłko! Jabłko moje. A!
Uuu.
Ej! Kto mnie zabił? Przyznać się!
Nie, spadłaś.
Jakim cudem?
No, liście zginęły.
Też nie.
No o!
Chodź.
Dawać mi itemy.
Mam twoje itemy.
Jakie ty masz cheaty, że ci z tego jabłka, z każdego drzewa dropi jabłko?
Daj.
Się wiecie ten.
Ładne cheaty, odinstalowywuj Nodusa.
Dziękuję.
Już. Red z Nodusem. Wolny świat.
Miko, buduj swój dom. <laughs>
Nie mam materiałów, czekam na drzewo.
Mam drewno. Co tam kampa?
Ej, a Miko, jakiego drewna chcesz?
Zwykłego.
To jest kampa.
Zaraz ci dam.
A macie może jakiś śnieg tutaj gdzieś? Bo widzę, że nie ma tu nigdzie śniegu.
Tam robi Witek usyp.
To może.
Ja mam trochę śniegu, trochę śnieżek i zaraz będę nim.
Jak zrobię ze śnieżek milion śnieżek.
Co się stało, Kampa?
Dokładniej z
Bezludny kampa. Który Tam kampa mieszka sobie na tamtej wyspie.
12 śnieżek zrobię dużo śnieżek. Z 8 i dni.
Tam daleko hen.
Ej. Miko, gdzie ty jesteś? Bo ci...
No przy skrzyni tego Enderchestie.
O, chodź, masz.
Ma ktoś kobla?
Ja już dałem wszystko Miko.
Jak się robiło ten takie spowolnienie? O, chyba nie wiem.
Ej Mike. Patrz, jakie bogactwa normalnie.
Daj.
Idę po blok diaksowy, czekaj.
Ła!
Wow.
Daj śnieżkę, daj śnieżki. Ale rzuć, a nie ten. Ja się dropnij kół. Dzięki. Mieć domek. Ojej, tylko 5.
Ej, naprawcie ten płot, na ktoś mi.
Nie zbuduję bałwana z tego. Daj jeszcze tak z 3.
No, czekaj, pójdę.
Skąd ty masz śnieżki?
Rózga ci w oko.
Pojechałem z kampą na inną wyspę.
No, ty.
Daj 3.
Blablabla.
Jeszcze kiedy nie było.
Ej, dzięki.
No weź.
Te dyni mi brak, ale trudno. Ktoś ma dynię?
Ja
Jedną?
Ma ktoś kobla?
mam...
Boże. Jedną dynię, potem
<laughs>
Dobra.
oddam.
Bo cię zabiję.
Ty weź!
Więc tak, zakończamy ten odcinek
No nie.
Polski kota się daliśmy słabego haracza.
pokazowy, w którym pokazaliśmy.
Jak to już kończyć? Czy się dopiero zacząłem?
Właśnie, dopiero się zaczął.
W którym, no bo nie ma co robić.
Nie kończymy. Nie.
Tak.
To nie wiem, zrób jakąś farmę czy coś.
<laughs> Mam farmę, wszystko mamy zrobione.
To ma kobla.
No to nie wiem, wybierz, nie wiem, potrolujmy
Masz kobla? Masz kobla?
Nie no, ja czekam aż Miko zbuduje coś.
coś.
Albo Markador.
O, Kampa, daj kobla.
Chcecie drewno?
To nie kończ.
Może dam wam drewno, co?
Okej. O, dzięki za piasek.
Zobaczcie, czy mam coś.
Na koniec zaśpiewaj My Little Pony.
Nie, ja My little pony.
Malutkie pony.
Nie mam kalesonu.
Mój kocyk pony.
Tak! Spadłem z dachu. Znowu.
Kto to będzie miał domek?
Kurde.
Zrywam papę z dachu. <laughs>
A. Pysia.
Aha.
Proszę.
Domek Harry.
Kto chce moje bogactwa?
Ja. Ale co?
Trochę kobla, trochę szkła.
Ja. Kobla. Daj mi kobla, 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 kobla.
Masz, masz, masz,
To da dynię.
Ja mogę dać.
masz,
Wow.
No to poproszę.
masz.
O, szkło, stone bricki, a drewno.
To ja już ci dam.
Dzięki.
Prezydencie.
Masz, buduj dom.
A, nie, najpierw do kopalni.
Merkado, dałem ci te dwa diaksy, choć powinienem ci dać jednego.
Drzewo mi urosło przed nosem.
Jakby to później cię znowu zabiję i będę miał już taki jakby jesteśmy winni jednego diaksa lub jedno zabicie.
No, dzięki.
Tego typu.
Oj tam, oj tam.
Miko, widzę cię.
Może donękać teraz.
Nie marudź, synek.
A Geby już nie ma, ani nie ma Tixa.
Bam, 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 bam.
Ty, zbliżenie na postać Miko.
Uff, uff, uff. Nieważne. Nic nie widziałeś, Majku.
Kampa coś kombinuje. Tury, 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 tury.
Ten mod jest słaby, bo on działa tylko na drzewa brzozowe. Brzozowe, zwykłe. O nie, no brzozowe też działa. To what the fuck.
A pani Von Vlog znowu jest nieobecna.
A dlaczego nie ma tego pluginu, na przykład
No bo ja ściągam tę piosenkę.
Ona ściąga piosenki.
Mercador Found Iron?
No, jestem Bogiem.
No weź, Miko! Fajne ujęcie robiłem.
Mike, czemu nie ma tego pluginu, że na przykład Mercador znalazł żelazo?
Spadaj. No weź!
Bo tak, włączaj coś, X-raya czy coś, będzie ci lepiej.
O, dobra, już.
Ta pani ściąga piosenki z internetu.
Zapomniałem, że nie zdążyłem odinstalować.
Tak.
Nielegalnie.
Idę po Nodusa ze dwóch normalnie.
Tak!
Zaraz zrobię.
Zabronisz mi?
Ale jasno.
One są legalnie.
Otwórz okienko.
Na wschodnią stronę. <laughs>
Aha, ściąga się. Oh yeah.
Ściąga się.
Cicho.
Nodus?
Przepraszam, muszę herbatki popić.
Żal, nie mogę znaleźć diaksów.
Mike, jak chcesz, to możesz popatrzeć, jak buduję mój koniec dachu.
Twój koniec dachu.
Dach ci się pali.
Tak, już kończę dach, może. Ale co ja powiem?
Jego koniec dachu.
Co ja powiedziałem o
Ej, gościu kolorowy, kto miał dynię?
Ja.
Lexani.
Ma ktoś lawę, to może zrobić fabrykę kobla.
No chyba boli. Jak ile tu kobla?
Where are the Lexani?
My house.
Nie idź gdzie byś dom Lexani.
House.
Jak nie wiesz. Tam za tą farmą dziwną.
A tam będzie dom Lexani, ale Lexani być zamknięty.
No kurde, kto posadził drzewo?
O, patrz, patrz, Miko, ścinaj! Zobacz, jakie drzewo fajne. No i...
No kurde, ktoś mi nie posadził przed drzwiami.
Dać.
<laughs> Nic ci nie...
Ej, Miko.
Dać mi te dynia? Ła, ja ginąć z głód.
Tak. Masz.
Dziękować.
Masz dynię.
Dziękować.
Znalazłem złoto, jakie to dziwne.
A!
Weź, ja tu kameruję. Ja tu kameruję, tu się kameruje.
To się kameruje.
Au!
Au.
Au.
No bo lekka mnie bije.
Mike, Mike, patrz na to, jak stanę na
Au. Au. Au.
Ała!
shifcie. Widać moje włosy, Mike.
Au. Au. Au.
Ała!
Au.
No widać, widać.
O, teraz stoję na drzewie. Kto go zetnie?
You touch my talala.
Ma pierdol.
Co ma?
Pierdol.
Co?
Nic.
Pierdol.
Co?
I zaorałeś pole, geniuszu.
Gówno! 1-0, teraz dalej.
Ta.
Dawaj.
No ej.
Jeszcze cię ojadę.
No piosenka się ściąga, no to cholerstwo.
Czemu się moby nie spełnią?
O, drzewo jest! Fuck yeah!
Idź do piwnicy. Zrób mob grinder.
Czemu moby się nie spełnią?
No bo Lekampa rozwalił jedyny spawner zombie, który był na wyspie.
O nie!
Ale normalnie tak jest ciemno.
Yeah, będzie się wysyłać na telefon, yeah.
Jak będzie pełno drzew, to może będą się spawnić, bo wtedy będzie ciemno.
A na mojej działce będą się spełniły przecież, jak są pochodnie.
No, zrobię sobie mob grinder na działce.
To fajnie, że jak przyjdzie mi gościu z creeperem i jebnie. I poza wami.
Choinki rosną.
Diaksy!
Czemu to się nie ściąga?
Ooo, X-ray.
O, ściąga.
O, nie doskoczyłem.
Jak to nie uda za cholerstwo? Aha, nie włączyłam Bluetooth.
Podziwiamy, jak buduje Miko.
No jaki debil ze mnie. Nie włączyłam Bluetooth.
No wiem. <laughs> Żal ty przez Bluetootha zamiast po kablu?
Nie, bo nie wiem, gdzie mam kabel.
Mike, zobacz na mój domek, już go skończyłem.
Tak to mi się przewróci się mnie przez komp.
Potrzebna jest tylko podłoga.
Cześć kolego, mam się coś specjalnego.
Dobra.
No. Ej kolego!
Cześć kolego.
Co?
Cześć kolego. Cześć
A nie ty!
To weźcie.
drugi kolego. <laughs> Ręka wbija i ma kilaurę.
Tu jest.
Kilaura.
Idziemy zobaczyć domek Lechtaniego. Ponoć skończony jest.
Kilaura.
LOL, ale głupi dach.
Wiem. Specjalnie zrobiłem.
Zjebany dach, zjebany.
Supertroll.pl.
Wiem.
Cześć, Mike.
To ja.
Nie miałem pomysłu tutaj na ten środkowy, więc taki...
Ale zjebałeś. Przepraszam za przekleństwo.
Cicho, bo cię zabiję.
Idę Mike kupi DD.
Ja cię zabiję jedną komendą, chcesz?
Ty!
Mike nie jeść pieniążków na D.
Nie wyjdziesz.
Mike nie szpan.
Stąd. Idź stąd.
A Mike jeszcze nagrywać? Mike skończyć nagrywać.
Ty brzydki. O kurde!
Mike.
To pierwszy wysik.
Majku 21, czy ty skończysz nagrywać, czy ty jeszcze nagrywać?
No jeszcze nagrywać.
Nagrywać.
Ojej, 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 ojej.
Nie możesz mówić brzydkich słów.
Nie zauważyć.
<laughs> Dobra, kończę odcinek, bo jest bezproduktywny. Nie mam pomysłu. Chciałem tylko pokazać, jakie są zmiany na tym serwerze. Więc tak, o, ładne ujęcie na mój domek. Zachód słońca, gdzie jest? O, tam jest zachód słońca. O, pięknie się przeżegnamy na zachodzie słońca. Więc tak.
Dam, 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 dam.
Żegnamy się. Ustawcie się albo ładnie, albo wypier...
Sorry, nie ty.
O. O, wschód księżyca, ale.
To mnie pożegnaj, zrób zbliżenie na kopalnię i mnie stamtąd pożegnaj.
Czyli tak, papa, żegnamy się.
Tak.
Żegnamy się, żegna się Nektarynka,
Cześć.
Pa, ojej.
Miko i Leksani.
Papa!
Pa.
Widzę jabłko!
A ja?
Jabłko! Jabłko!
I Leksani. Papa.
Miko, spójrz na F5. <laughs>